Cześć, witam was na moim kanale Karolina Wic i dzisiaj nagram wam kolejną część Toca Boca, ale z inną rodzinką. Ehm, tylko przyciszę właśnie, no i schodzimy i dajcie znać w komentarzu, jaką historię byście chcieli. Nie chcę wam pokazywać, jak montuję domek, ale muszę coś zrobić najpierw, bo ym, wiecie, słyszałam o nowych dodatkach, ale jeszcze ich nie kupiłam, więc dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście kupić i dawajcie dużo łapek w górę i oczywiście nie zapomnijcie o subskrybowaniu mojego kanału i dajcie znać, czy wam się podobają filmiki, napiszcie w komentarzach, jaką historię byście chcieli z willą właśnie, albo z czymś innym. Dzisiaj chciałam wam tylko pokazać willę. No i jeszcze coś. Chciałam pokazać nowy dodatek, który jest naprawdę fajny.
Anka przyniosła ci ładowarkę.
No i ten dodatek to właśnie ten najnowszy zimowy. Jak już go macie, to dajcie znać w komentarzu, czy go macie, czy nie, bo ja go już mam. To jest właśnie najnowszy dodatek zimowy, czyli ta skocznia. Przynajmniej u mnie, jak wy już dawno go widzieliście, no to trudno. Napiszcie mi w komentarzu w ogóle, jakie są najnowsze dodatki i czy byście chcieli, żebym je kupiła i zrobiła z nimi historię. I właśnie tutaj jest taki mały bobasek, pieśko, takie tutaj te miejsca w ogóle. Ja wczoraj kupiłam ten dodatek i dopiero dzisiaj go oglądam, bo wczoraj go jeszcze nie oglądałam. I tutaj są właśnie wiśnie, tutaj taki facet, jakiś, ej, czemu tu jest płomień? Dajcie mi znać w komentarzu, <laughs> czemu takiego płomienia dali. W ogóle tu nie ma ludzi. Nie wiem, coś się stało, czy coś. Ej, fajne tu są te piłki. Dobra, no i to chyba wszystko na dzisiaj, nie wiem. Jak chcecie, żeby Yy, I dajcie znać w komentarzu, yy, jaką chcielibyście, żebym zrobiła historyjkę właśnie z willą, bo ja już parę takich historii z willą robiłam, ale nie dużo, bo zawsze było za mało ludzi. No i jeszcze najnowszy to ta wyspa. I w ogóle ja dopiero kupiłam to. No i tutaj jeszcze nie mam wszystkich, jak widzicie, ale napiszcie mi w komentarzu, czy byście jakby chcieli, żebym dokupiła jakieś inne takie dodatki. To może to zrobię, więc papatki, ja już chyba będę się z wami żegnała i subskrybujcie mój kanał. No i pa pa! I dawajcie dziesięć tysięcy łapek w górę.